<clears throat> No siema, to ja Renex i dzisiaj no to był odcinek krótki. No, sami zobaczycie, o co chodzi i chyba nawet się domyślacie. Akurat tutaj mam Ukrainę, na której jest wojna. Wszystko przez tę całą Rosję. <clears throat> Chodzimy sobie do Polski oczywiście. I a propos, to jest moja chata. Możecie spróbować mnie znaleźć. Ale dobra. To jak chcę tutaj zrobić? Szukamy sobie i piekarnia Pawełek. Oj, mój Boże. Witamy w tej słynnej piekarni Pawełek, <clears throat> w której doszło do kryminalnej sprawy. XD znalazł lody od Korala, więc pewnie tam są lody ekipy. <clears throat> No. I <clears throat> możecie być zdziwieni, możecie być zaskoczeni, możecie mi nie wierzyć, ale to jest zwykła piekarnia. Seriously. Serio, uwierzcie mi. Pączki nie smakują <clears throat> mięsem. Żadnym. Wiecie? <clears throat> Nie doszło tam do żadnych porwań dzieceków. To jest najzwyklejsza piekarnia, której jakiś random jakiegoś mema. I tyle. True ending. Nie no, ale serio to. <clears throat> No trochę jest mi ich żal tych piekarzy. Naprawdę. Ale to jest pięknie, kiedy tutaj to było fotografowane. <clears throat> No. Jeszcze raz. Nic tutaj nie doszło. Nic. Nic. No, co prawda możecie robić jakieś memy. Ale tak, nic się to nie stało. No więc taka krótka informacja. Ja był Renex, a no. To była piekarnia Pawełek. No cóż, nara.